Witajcie w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Dziś opowiemy Wam historię pewnej zuchwałej wyprawy wojennej, której namacalne dowody wciąż są z nami. Wiosną 1940 roku w północnej Norwegii toczyła się bitwa o Narvik. Port ten był niezwykle ważnym ośrodkiem przeładunkowym dla szwedzkiej rudy żelaza, jednego z najważniejszych wojennych surowców. W dużym skrócie, Niemcy Narvik zajęli, a przeciwko nim alianci wysłali siły ekspedycyjne składające się z doborowych oddziałów francuskich i polskich. To właśnie w Narwiku żołnierze Samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich po raz pierwszy od wojny obronnej mogli czynnie stanąć do walki z okupantem. Siły III Rzeszy były w porównaniu do alianckich dość mizerne, składały się jednak z dobrze wyszkolonych i zaprawionych oddziałów górskich, nielicznych spadochroniarzy oraz większej ilości marynarzy. Niemiecki sztab nie dał za wygraną i robił wszystko, by swój kontyngent wzmocnić. 13 kwietnia 1940 roku wyruszył do północnej Norwegii konwój lotniczy składający się z 13 transportowych Junkersów Ju 52, wiozących na pokładzie około 200 żołnierzy i sprzęt. Co ciekawe, 11 z tych maszyn wylądowało na zamarzniętym norweskim jeziorze Hartvikvatnet. Po rozładunku piloci zlali resztki paliwa ze wszystkich maszyn i wrócili jednym albo dwoma Junkersami, tutaj źródła się różnią, na macierzyste lotnisko. Około 10 Junkersów pozostało jednak na tafli zamarzniętego akwenu. Niemcy nie zdążyli ich ewakuować przed roztopami i wszystkie maszyny poszły na dno. 5 z nich wydobyto w latach 80. ubiegłego wieku i rozdysponowano między muzea w Norwegii i Niemczech. Na dnie znajduje się zatem około 5 maszyn, ale to górskie jezioro jest bardzo głębokie. Nam udało się namierzyć w internecie miejsce zalegania dwóch maszyn. Jedna jest stosunkowo blisko brzegu i płytko. A teraz zgadnijcie, gdzie się znajdujemy i co się zaraz stanie. Oglądajcie!
Oczywiście bitwa o Narvik miała również swoją drugą stronę, czyli stronę niemiecką. Początkowo w samej bitwie 9 kwietnia brało udział 139 Pułk Strzelców Górskich, ale w miarę rozwoju sytuacji dowodzący operacją generał Dietl zrozumiał, że jest to bardzo ważna bitwa i potrzebne będą spore posiłki. Alianci również o tym wiedzieli, że Narvik jest kluczowym, niezamarzającym portem w północnej Norwegii. I rozpoczęło się zbrojenie zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. 10 niszczycieli, które walczyło w bitwie, tak zwanej bitwie niszczycieli, niemieckich niszczycieli, poległy w 100%. Żaden nie opuścił fiordów Narwiku. 6 zostało zniszczonych w walce, a 4 utonęły przez samo zatopienie przez ich załogi. Jednym z nich jest wystający do dziś Georg Thiele, który brał udział wcześniej w 1939 roku w bitwie z polskimi okrętami na Bałtyku. Ale wróćmy do miejsca, w którym się znajdujemy. Jest to jezioro Harvikvatnet. Nie wiem, czy dobrze wymawiam tę nazwę, ale jest to jezioro, na której Niemcy desperacko próbowali zaopatrzyć swoje oddziały. I właśnie tutaj, w tej scenerii zapewne jeszcze zimowej, lądowały na lodzie Junkersy Ju 52, transportowe samoloty z zaopatrzeniem i jednostkami, dodatkowymi oddziałami wzmacniającymi Niemców. Pamiętajmy, że wkrótce po 139 pułku dołączył również 137, jak również i spadochroniarze z pierwszej dywizji powietrzno-desantowej. Tak więc Niemcy szybko wzmacniali swoje siły. Ci marynarze, którzy byli zaokrętowani na niszczycielach, również dołączyli do tych oddziałów. Ale dlaczego znajdujemy się tutaj? Bo przecież mówimy, że lądowały tutaj Junkersy Ju 52. Junkersy, które wylądowały na tym zamarzniętym jeziorze, nie miały już dostatecznie dużo paliwa, aby powrócić do oddziałów walczących na południu. Tak więc po tym lądowaniu udało się zebrać paliwo tylko i wyłącznie do jednej sztuki, która stąd wystartowała. Następnie po działaniach bojowych i w momencie, gdy zaczęły schodzić lody, załamał się pod nimi lód, one oczywiście utonęły nienaruszone, nieuszkodzone w tym jeziorze. Tak więc mamy dwie sztuki, jedną na 80 metrach i jedną na 9 metrach. Mamy dwie sztuki, które tutaj dzisiaj są i dzisiaj postaramy się dla Was zanurkować na tym płytszym.
Mateusz przygotowuje się do zejścia pod wodę. Będąc w Norwegii po prostu nie mogliśmy ominąć tego miejsca. Mamy nadzieję, że widoczność będzie dobra i wspólnie zobaczymy, no właśnie, co pozostało z Junkersa, który zatonął najbliżej brzegu. Latem 1945 roku samolot był całkowicie widoczny. Z czasem osunął się po bardzo stromym zboczu. Dno zaczyna tutaj schodzić dopiero kilkanaście metrów od brzegu, ale uskok prowadzi od razu na głębokość co najmniej kilkudziesięciu metrów. No to zanurzenie. O, i to jest widok, jakiego oczekiwaliśmy. Cały potężny transportowy Junkers Ju 52. Widok jest powalający. Junkersy Ju 52 były podstawowym koniem roboczym niemieckiej Luftwaffe. Służyły do transportu ludzi, sprzętu i zaopatrzenia. Choć oblatane niemal 10 lat przed wybuchem II wojny światowej i uważane w trakcie wojny za przestarzałe, były produkowane do końca konfliktu i po jego zakończeniu, m.in. przez Francuzów i Hiszpanów. Rozpiętość prawie 30 metrów, długość 18 metrów. Pod wodą ten kolos wydaje się jeszcze większy. Ju 52 napędzany był trzema silnikami gwiazdowymi BMW o mocy ponad 700 koni każdy. Prędkość transportowca wynosiła zaledwie około 250 km na godzinę, a zasięg około 1000 km.
Junkersy wsławiły się nie tylko w Norwegii, ale także w trakcie operacji Merkury, czyli ataku na Kretę, oraz na froncie wschodnim, dostarczając zaopatrzenie do kotłów w Demiańsku czy Stalingradzie. Ostatnimi wielkimi operacjami zaopatrzeniowymi Luftwaffe, w których brały udział Junkersy, były loty nad miasta zamienione w twierdze, czyli Poznań i Wrocław. Samolot, który oglądacie, jest w stanie dobrym, ale nie idealnym. Część ogona jest zasypana, końcówki skrzydeł pourywane. Dwa silniki zostały zdemontowane jeszcze w czasie wojny, ale zobaczcie, jeden wciąż jest na miejscu. Pod dnem na pewno zachowały się ciekawe części, m.in. podwozie wraz z kołami i oponami. Wygląda na to, że jest to wrak do wyciągnięcia i odrestaurowania. Pytanie tylko, czy ktoś się jeszcze kiedyś tego podejmie. Przez duży otwór można wpłynąć do środka. Wrak jest wypełniony m.in. beczkami, chyba po paliwie. Pewnie są to oryginalne beczki z lotniska Berlin-Tempelhof. Wspaniały samolot. Pod wodą wydaje się przeogromny.
Cisza gór otaczających spokojne jezioro jest niczym wehikuł czasu. Wyobrażamy sobie ryk silników 11 Junkersów, ich lądowanie i gwar, który toczy się przy wyładunku. To jak podróż w czasie, jakbyśmy nagle cofnęli się do 1940 roku. I choć jesteśmy pod wrażeniem tej niezwykłej historii, serce wyrywa się do innego miejsca. Do Ankenes, gdzie stacjonowali nasi żołnierze z Brygady Podhalańskiej. To są dopiero herosi. Mimo trudów, mimo tego, że właśnie stracili ojczyznę, mimo przełykanej z trudem goryczy porażki sprzed zaledwie kilku miesięcy. Oni wierzą w zwycięstwo, oni chcą bić Niemców. Z lekkością kładą na szali swoje życie, bo wiedzą, że to dla ojczyzny. Gdyby tak się do nich dostać, spotkać, porozmawiać, powiedzieć im, że ich walka nie jest na darmo, że Polska, choć wielu z nich tego nie doczeka, będzie znów wolna, a oni będą bohaterami, o których i dziś pamiętamy. Gdyby cofnąć czas. Tego akurat zrobić nie możemy. Ale w jednym z kolejnych odcinków możemy opowiedzieć Wam o historii bitwy o Narvik i udziału w niej naszych żołnierzy. I tak właśnie zrobimy. Zapraszamy Was w kolejny czwartek o godzinie 20. Dziękujemy za Wasze wspaniałe wsparcie. Mimo wszelkich trudności, jakie nas spotykają, Wy nigdy nie zawodzicie. Dziękujemy i bardzo doceniamy. Mamy nadzieję, że nasz projekt jest wart Waszej uwagi. Ukłony i serdeczności dla naszych wspaniałych mecenasów z Patronite'a i z YouTube'a. Są wśród nich Andrew81, Ajent Jacek Arendt, Przemysław G. Babi, Tomasz Balawajder, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Szymon Barwiński, Bartosz Bawolski, Bdem, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Radosław Brzeski, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Franek Dolas, Lukas Dylik, Jay, Andrew Black, Michał Futera, Grzegorz Garus, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Michał Grzybowski, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Mariusz Huber, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Michał Kapiec, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Michał Klimczak, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzeszowski, Krzywy Jas, Pacior KRK, Dawid Krzyczkowski, Adam Kwiatkowski, Michał Lademan, Mariusz Lewandowski, Tomasz Lewucha, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost 97, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Dorota Orzechowska, Pajpa 1982, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Artur Powroźnik, Szymon Pszczółka, Patryk Puls, Kamil Ramza, Krzysztof Ruszczyński, Robert Rąpalski, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Maciej Stępień, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Krystian Szczęśniak, Marek Ślęczka, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Krystian Ziętek, Piotr Zwierowicz, Artur Żak, Bartek, Grzegorz Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.